Pewnie już widzieliście w mediach społecznościowych u blogerów piwnych i nie tylko, pojawił się Guinness zero przecinek zero, bezalkoholowa wersja. I zaraz się okaże, czy on jest tak pyszny jak oryginał, czy tak paskudny jak oryginał, bo różni ludzie mówią o tym. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Od razu wyprostujemy, że my jesteśmy akurat z tych, którzy uważają, że Guinness jest bardzo w porządku piwem i jak na koncerniaka, <laughs> który jest bardzo szeroko dostępny, no to to jest naprawdę w porządku piwo.
Tak, no oczywiście nie ma co się spodziewać po nim, że będzie nie wiadomo jakie doznania smakowe i rzemieślnicze dry stouty są pełniejsze, ciekawsze. Ale Guinness jest, Guinness ma swoją magię, Guinness fajnie wygląda, jest fajna piana.
Ale to też jest po prostu przyzwoite piwo.
Tak, to jest z koncernowych piw dostępnych mhm. wszędzie, w każdym kraju, w każdej Biedronce, prawie na każdej stacji benzynowej. No to jest najlepszy koncerniak, jaki, jaki można kupić, no. Po prostu.
Guinness, Pilsner Urquell to są dwa takie...
Tak, Pilsner Urquell, ale Pilsner Urquell tak, no ja wolę Guinnessa.
Tak, tak, no Guinness, tak, tak, ja też.
Zwłaszcza, że Guinness jest fajnym piwem do sesyjnego picia, przez to, że ma takie, a nie inne gazowanie, wygląda jak wygląda, to jest taki... Jest fajne, no. Można nie lubić, można lubić. Na pewno należy docenić to, jak Guinness budował swoją markę i to, że piwo ciemne, które dla wielu jest absolutnie niepijalne, za gorzkie i w ogóle fuj, zrobiło takie zasięgi, taką markę i... A teraz jest w wersji zero zero. W ogóle Guinness oryginalny ma ile? cztery przecinek dwa procent alkoholu, więc to nie jest jakieś super mocne piwo. Co powoduje też, że tym łatwiej być może jest zrobić wersję zero zero, która będzie zbliżona, plus te słody palone, trochę kwaskowatości, więc jest baza, która może ukryć bezalkoholowość. I w ogóle to jest piwo, na które ostrzyliśmy sobie zęby od dłuższego czasu i nawet chcieliśmy kupować online, a akurat nie było i coś takiego.
Mhm. A potem raptem się pojawiło w Żabkach.
Bo, no bo w Irlandii to to jest dostępne bez problemów. Mhm. W Polsce pojawiło się w Żabkach i wielkie wow.
No.
Dobra.
Tak.
Ja, ponieważ ja mam szklankę Guinnessa, to spróbuję dokonać split the G. Może mi się tym razem uda.
A ja mam Nonika.
No nie, nie powiedzcie, że to ten cały show, jaki Guinness robi z nalewaniem, że to nie jest fajne. No to jest fajne, no to jest
No jest. W sumie y, ciekawe, że trzymają się tej estetyki niebieskiego koloru do bezalkoholowych, to tak trochę śmiesznie wygląda w, z Guinnessem.
to trochę, może trochę śmiesznie, ale pasuje.
Nie, ja nie mówię, że nie pasuje.
No. Czarny pas z niebieskim pasuje, zresztą czarny pasuje do wszystkiego. Z tym, że jak się zobaczy uu, uu, w składzie
No.
mamy natural flavoring.
O.
Uuu.
Ale to naturalne, to wiesz.
No tak, w składzie co prawda jest też fruktoza,
Hmm.
ale wartość energetyczna na sto mililitrów to tylko siedemnaście kalorii.
Naprawdę?
No.
Uuu. To nawet mniej niż Miłosław.
Węglowodany trzy przecinek osiem, w tym cukry zero przecinek siedem.
W jednej puszce jest siedemdziesiąt pięć kilokalorii.
To jest naprawdę wow. Na diecie pić nawet i w ogóle. No i wygląda tak jak real deal.
Troszeczkę mam wrażenie jest jaśniejszy.
I ponieważ to jest szklanka na pół litra, to jest czterysta czterdzieści, bo jest widget, to do Split the G zostało bardzo niedużo.
Uuu.
To będzie ten...
To nie wiem, czy to się liczy.
Zobaczymy. Jak mi się uda, to ty zmywasz naczynia.
I tak ci się nie uda.
I tak ja zmywam naczynia.
<laughs>
Nie, nie udało się. Ale prawie idealnie udało mi się... No dobra, nie udało się.
Tak, tak. No, przedobrzyłeś. Okej, pachnie jak Guinness.
Mhm. Smakuje jak Guinness.
Naprawdę?
No.
No. Czy jest odrobinę bardziej wodnisty, ale tak naprawdę odrobinkę. Ale tak ogólnie rzecz biorąc, to jest bardzo fajne.
Jest trochę palony.
Mhm.
Jest trochę gorzki. No jest... Naprawdę to smakuje bardzo, bardzo podobnie do zwykłego, regularnego Guinnessa.
Mam wrażenie, że kwaśność jest troszeczkę wyższa. Mm. Ale jakby mi ktoś to podał i powiedział, że to jest normalny Guinness, to pewnie bym się nie zorientowała. Bym uznała, że może to kwestia temperatury albo coś, że, że tak troszeczkę inaczej smakuje.
Znaczy tak, jest faktycznie, jest bardziej wodnisty, zdecydowanie bardziej wodnisty, no ale tutaj tak niewiele rzeczy jest w tym, tak, że ma prawo,
To nie jest takie brzeczkowe. Trochę czuć brzeczkę, ale nie jest...
ale bardzo niewiele.
No właśnie.
No ta paloność, to wszystko całkiem ładnie przykrywa.
Nie no, ja powiem szczerze, że Nie wiem, czy zachwycona to jest duże, za, za duże słowo, ale jestem bardzo zadowolona z tego.
Zachwycona to jest dosyć spore słowo.
<laughs> Tak, chodzi mi o to, czy jest, yy, czy nie jest za duże do tego, co odczuwam. Ale je, jestem bardzo zadowolona i myślę, że będę z przyjemnością sięgać po to piwo w przyszłości.
No ja jestem zaskoczony trochę, bo znaczy spodziewałem się, że będzie dobrze, ale wydaje mi się, że jest nawet lepiej niż się spodziewałem.
Mhm.
No to okej, każdy kolejny łyk jak na pokazuje, że to jest zdecydowanie bardziej wodnisty niż oryginalny Guinness, który już jest dosyć wodnisty.
Mhm. No jest. No ale to jest dry stout, jest piwo, które ma być pijalne, nie ma być super gęste i...
Tak. Ale tak dobrze, jak coś się troszeczkę w tym piwie dzieje.
Mhm.
Czego ostatnio mieliśmy przykład Pinta miesiąca Opening Hours Irish Dry Stout, dziesięć i pół ekstraktu, cztery i pół alkoholu, czyli podobne parametry jak Guinness, natomiast tam się o wiele więcej działo niż w Guinnessie.
Mhm. To prawda.
No to jest bardzo wodniste, ale, ale ma fajny charakter. Jest to dry stout. Jest, jest naprawdę smaczne. I gdyby to piwo było w stałej ofercie, a nie tylko jednorazowo, bo obawiam się, że tak się może skończyć. Jakby było w stałej ofercie, to na pewno, na pewno byśmy po to sięgali dosyć często.
Znaczy w stałej ofercie Żabki, bo myślę, że w stałej ofercie Guinnessa to jest.
Znaczy w stałej ofercie dostępności w Polsce, o tak, bo dystrybutor jest polski,
<laughs> Mhm. Mhm.
więc jeżeli to będzie dostępne, no to myślę, że mogę, możemy po to w miarę często sięgać. Oczywiście, czy są lepsze stouty bezalkoholowe? No, jest Trzech Kumpli Unplugged Stout, który jest, tak, jest bogatszy, więcej się w nim dzieje zdecydowanie, nie jest wodnisty, jest bardzo smaczny.
No ale jego dostępność jest zdecydowanie mniejsza niż w Żabce.
Tak, jest w sklepach specjalistycznych. Gdyby wybierać między tymi dwoma, no to pewnie wybiorę Trzech Kumpli, ale jeżeli dostępność będzie szeroka, no to Guinness wygra. Ale fajnie, że w kategorii ciemnych piw bezalkoholowych mamy kolejnego fajnego, mocnego gracza, którego, po którego warto sięgać. Zwłaszcza, że no tak, siedemdziesiąt pięć kalorii w puszce.
No właśnie. I to jest też dość istotne, Unplugged to nie jest zero zero.
Tak.
Więc jeżeli ktoś za wszelką cenę musi unikać alkoholu i nie może nawet tej, tego ułamka spożyć, no to
To tak, to już nie ma wyjścia. Więc dajcie znać, czy piliście, na ile według Was jest podobny do oryginału i czy byście po niego sięgali, jeżeli byłby dostępny na stałe.
a my widzimy się.
Za czas jakiś.